Zacznijmy od tego ostatniego, prawda, że życie towarzyskie dzisiaj jest trudne, dlatego no, że zapraszamy głównie znajomych, znajomych z pracy, rodzinę, ciągle te same osoby, więc to jest jeden minus. Drugi minus jest taki, że ludzie nie wiedzą, nie znają zasad dobrego obyczaju, nie, nie znają zasad savoir vivre. Kiedyś było tak, że kobieta robiła w tygodniu dwie, trzy herbatki, przyjęcia typu herbatka, a jeszcze tylko dla koleżanek czy znajomych kobiet. Jeszcze robiła herbatki razem z mężem dla towarzystwa mieszanego i yy, wszyscy trzymali się zasad, więc taka herbatka to herbata, ciasta, ewentualnie kanapki w dzisiejszych czasach od początku dwudziestego wieku, kiedy ktoś może przyjść o siedemnastej i jeszcze nie jadł obiadu. Ale przyjęcie trwa godzinę i po godzinie wszyscy wychodzą. Dzisiaj jest tak, że jak goście przyjdą, to przed północą ich trudno wygonić. No, także zanikły przyjęcia typu lampka wina, typu koktajl, yy, czyli takie tanie, szybkie, godzinne przyjęcia w ciągu dnia, na przykład w sobotę. I no, mieszkania są małe, oczywiście, to też jest problem.
Zapraszam do tego, żeby komentować, żeby polubić materiał, żeby subskrybować kanał.